Hejka. Ostatnie prace na pasiece. Porządkowe. Ale się dymi jeszcze. Trzeba już powycofywać ramki, pozabierać miodek. Dzisiaj miodobranie. Pięknie się dymi. Pogoda dziś piękniutka. Patrzcie, jak to pięknie. Błękit niebo. Pewnie przymrozek znowu będzie. Co ja robię? Wycofuję rameczki. O, jeszcze jakieś pszczółka chcę sobie podjeść. No, to taka węza. Jeszcze się tu nie dokończyły. Tak sobie odbudowały ten plaster z węzą, co robiłem już tą moją. Widzicie, bardzo ładnie to budują. Tutaj ta końcóweczka niedorobiona. A tutaj cała strona, która jest wzorek na niej, to już ładnie sobie odbudowały, nie? I to patrzcie, jaki ładny miodeczek, nie? Ja w tym roku nie karmiłem syropem żadnym, ani cukrowym, ani nic. Pszczółki wszystkie na miodzie. A tutaj to jest ten korpusik miodu z tej najsłabszej rodzinki. Piąt, pięć rameczek. A reszta to tak wiecie, siedem, gdzieś tam dziewięć. Ta najmniejsza, jaka zimuje, no poza tamtym jednym odkładem, ale to nie, to tam na polu, gdzie jest na czterech ramkach zimuje pszczółki, ale, ale zimuje. No bo to też taka sama rodzinka będzie, podejrzewam, jak te. Tu gdzieś jeszcze taka jest. O, te to są też takie małe, te jeszcze nie, nie pozabierałem ramek. Ale są czego fajne, bo no, tu jest emeczka tegoroczna, to po, córeczki po tamtych matulkach. No taka pszczółka bezobsługowa, nie? O, kurde, daszek już przyrdzewiał, to jest namalowanie. Dlaczego bezobsługowa? Się wiosną dokłada ramek do pełna, z tych pięciu, co tam zimują, suszem, pod spód korpus węzy. I do listopada nie ma co robić przy nich, tylko patrzeć, jak sobie fruwają. I zawsze u nich pełno miodu. Pszczół w ulu praktycznie nie ma. Zawsze to tak wygląda jak jakieś dziadostwo przysłowiowe. Nie ma pszczół, co to za rodzina. No ale miodku, miodku zawsze przynoszą, nie? Wiecie, jak to było. W tym roku ogólnie było bardzo słabo. No widzicie tutaj rameczki środkowe odtąd. Te skrajne to poprzenosiły sobie jeszcze na dół do gniazda. Ale tu wszędzie, wszędzie miodek. No i te trzy ostatnie też takie o, poszczelane tylko, nie? No plus to, że mają te sześć ramek. Sześć rameczek miodu do zimowli jest, nie?
No, tu jakaś bitulka została. Trzeba ją do ula schować. Delikatnie może jeszcze wejdzie. By się rozlatały. Choć podobno tak nie wolno robić, ale szkoda pszczółki, może jeszcze da rady. Już ją ścięło. No i tak, jesień przyszła. Widoczki tylko piękne. Winogronko pozbierane. Hmm. Dymaka by wziąć. I tak to jest. Pszczółki do zimy gotowe. Jeszcze tam były sprawdzane tylko cukierkiem, puderkiem, czy jakiejś warozy nie zostało. Ewentualnie jeszcze jest teraz tydzień ciepełka ma być, to się jeszcze jakimś kwasem ubije. No, no podkurzacza najlepsze to jest co to widzicie? Huba brzozowa. I te, no to widzicie nasiona, to są te takie pałki od stownika. Ach, ładnie to pachnie, ale dobrze się dymi. Dziadek używał, jeden i drugi, to ja też używam. W sezonie tak nie, żeby to miodek nie pachniał tym. Teraz to już jak do zimy zostaje, to, to już dla pszczółek im to nie przeszkadza. A jednak pszczółki to u mnie te M K, to wszystko co po kaukaskich, to lubią sobie, lubią sobie wskoczyć do noska, uderzyć żądełkiem, żądełkiem. Nie są zbyt takie łagodne, no, trzeba w kombinezonie pracować. Nie wiem, czy to o, jest takie ocieplenie na górę i jakiś tam filcyk, no, więcej nie trzeba. Te korpusy są puste, tam są jeszcze podokładane takie ramki, żeby sobie poprzenosiły. No, ja może pokażę, jak sobie to wygląda. On jeszcze teraz będzie tydzień ciepełka. No, tak sobie zostawiam i sobie pszczółki jeszcze tutaj powybierają. No to jeszcze ty, a na koniec tygodnia, jak już mają być, potem się ochłodzić. To jeszcze im to pozabieram. Zostawię tak wszystkie do jednego korpusa. Tam miodku nigdy za wiele. Tu ile mamy? siedem rameczek, nie? Tu jakaś na osiem, tam na dziewięć. I to tak.
Będzie teraz parę miesięcy ciszy i spokoju. Przynajmniej do marca. O, jeszcze jedno miałem powiedzieć. Dziękuję wszystkim za subskrypcję. Magiczna liczba, sto jedenaście subskrybentów. Ale się nie spodziewałem. Jak zakładałem ten mój kanał, miał być to taki pamiętniczek. I bardzo mi miło z tego i dziękuję wszystkim za subskrypcję. Staram się te moje filmiki robić trochę lepsze. Telefonik już jest nowy, bo chwilę nie miałem. Mam nadzieję, że będzie lepiej to wyglądać. Hmm. Jeszcze może zrobię jeden filmik tam na polu, kapusta została. Ale póki co to żegnam, do zobaczenia.